Witam wszystkich z pasieki Ludwika. Mamy dzisiaj szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Godzina czternasta i widzimy tutaj matkę, która wróciła przed ulem na palecie, która wróciła z lotu godowego. Pszczółki koło niej chodzą, tańczą. Ona zmęczona w tej chwili odpoczywa. Mocno intensywnie było wcześniej widać, jak ruszała odwłokiem. Pszczoły nią mocno zainteresowane, ale prawdopodobnie ona po prostu jest zmęczona. I zobaczymy, czy będzie wchodzić do ula, czy jeszcze raz poleci. Raczej powinna wejść. No, poobserwujemy jeszcze chwilę. Tak, pszczoły ją z tyłu czyszczą, czyli, czyli pozostałości jeszcze po kopulacji. Pielęgnują ją. Tu wyszedł truteń, ale poleciał dalej. Widać, jak matka in-, intensywnie w tej chwili porusza odwłokiem do góry i na dół. O, w tej chwili to widać. Ten ruch, tym ruchem ona po prostu przesuwa to nasienie trutnia w głąb do woreczka, do zbiorniczka nasiennego. I może być tak, że jak przesunie już tą część, to może polecieć znowuż na lot godowy albo wejść już do ula i polecieć jutro. W tej chwili widać, że ta matka idzie do góry. O! I proszę, mimo tego, że jest taka przeszkoda, bo tu jest jeszcze polawiacz pyłku, gdzie pszczoły dołem wchodzą, no to muszą przejść przez połącz, matka by nie przeszła. Matka sobie poszła tutaj tą, tutaj tym, tą listwą do góry, weszła na tą blachę i weszła do środka. Cwaniara.